Zaufaj mi tu i teraz. Przechodzisz intensywne szkolenie na torze przeszkód zaprojektowanym specjalnie dla ciebie. Nie ty wybrałeś ten szlak, to ja wyznaczam ci drogę. Nie wszystko, co robię, jest dla ciebie zrozumiałe, dlatego mówię raz jeszcze, zaufaj mi. Las jest gęsty i nie zawsze jasno widzisz to, co jest przed tobą, za tobą czy wokół ciebie. Złap mnie za rękę i nie puszczaj, gdy brniesz ścieżką pośród mrocznych cieni. Choć mnie nie widzisz, moja obecność jest rzeczywista i pewna niczym skała. Znajdź we mnie nadzieję, najukochańsze dziecko, bo otaczam cię opieką. Skup się na radości, jaka płynie ze mnie i ze wszystkiego, czym dla ciebie jestem. Nawet jeśli okoliczności domagają się twojej uwagi. Nie daj się opętać swoim problemom i szukaniu dla nich najwłaściwszego rozwiązania. Zawierz mi i czekaj w mojej obecności, pełna nadziei na to, co dla ciebie uczynię.